Witam. To nie jest jeszcze przesądzone, ale radość dla nas wielka, że znaleźliśmy się wśród obiektów rekomendowanych przez UEFA i mamy nadzieję, że rzeczywiście będziemy mogli gościć drużynę przez całe mistrzostwa. Mamy wiele, wiele pięknych atrakcji. Sielanka jest przede wszystkim słynna z jednego z najlepszych w Polsce ośrodków jeździeckich, ale idąc za ciosem i ciesząc się także sukcesem, jeśli chodzi o UEFA, chcemy się przekształcić generalnie w ośrodek szkoleniowy, treningowy dla różnych sportów i w tym kierunku działamy. Nasze spa zamierzamy także rozbudować, będzie basen. Myślę, że będzie to jedno z lepszych miejsc na pewno w regionie, a mamy nadzieję, że i w kraju dla drużyn, dla sportów wszelkiego rodzaju. Już w tej chwili mamy na naszym terenie przystosowany kawałek, fragment murawy, który może służyć do zawodów sportowych, może spokojnie służyć za boisko. Trwają prace projektowe, żeby jeszcze tę część przebudować i tak by spełniała bardzo wyśrubowane wymagania UEFA i będziemy mieli tu boisko z prawdziwego zdarzenia, równoważne jakością murawy z najlepszymi stadionami.
Którą drużynę chcielibyście gościć?
Myślę, że każdą. No, na pewno kibice po cichu u nas w hotelu marzą, żeby była to drużyna mistrzowska, ale na tym poziomie, na poziomie Mistrzostw Europy, każda drużyna właściwie jest mistrzowska.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.